Hej, cześć, witajcie! W końcu zaczynamy regularną serię na tym kanale z E A F C dwadzieścia sześć. Na początek będzie to kariera zawodnika, taki mam plan, a tym zawodnikiem będzie Fermin Lopez, który moim zdaniem jest mocno niedoceniany. Pokazał w meczu z Walencją, że jest mocnym kotem, dlatego w tej serii przyjrzymy się, gdzie powędrują losy Fermina. Zaczynamy oczywiście w Barcelonie. Dominującą osobowość wydaje mi się, że ustawimy na duszę zespołu, natomiast uzupełniający będzie indywidualizm i to wszystko zostawimy na drugim poziomie. Skorzystam również z nowości, jaką jest zaawansowana symulacja. Wybieramy pięć interesujących nas lig i lecimy dalej, rozpoczynając naszą karierę. Jak widać, możemy Ferminowi przypisać style gry. Na razie mamy dostępne dwa. Myślę, że jedną z nich będzie akrobata, czyli strzały z woleja, oraz drugi to szybkie podania i te dwa style fajnie będą uzupełniać się, tworząc naprawdę ciekawego, ofensywnego pomocnika. W trybie kariery zawodnika zbyt wiele się nie zmieniło. Nadal możemy kupować różne dobra, czy też inwestować, dzięki którym rośnie nasza osobowość w stronę indywidualizmu, czy duszy zespołu lub wirtuozerii, także parę zakupów dokonałem, aczkolwiek nie skupiałbym się na tym za bardzo. Mamy też dostępnego agenta, on mi cały czas sugeruje poszukanie docelowego klubu, natomiast na razie moim planem jest zostanie w Barcelonie i rozwijanie się pod okiem Hansiego Flicka. Mamy jak na razie osiemdziesiąt overall i mam nadzieję, że uda nam się wywalczyć z czasem pierwszy skład, a jeśli nie, to zmienimy klub, by móc dalej się rozwijać, ale na razie zostajemy w Barcy. Jak mówię, dla mnie troszkę to głupie, bo ta nasza agentka cały czas nam tutaj spamuje i napiera, byśmy obrali sobie jednak kierunek rozwoju, ale na razie ją olewamy i za chwilę zaczynamy pełnoprawny sezon. Zanim zaczniemy oficjalny sezon, to czeka nas jeszcze mecz towarzyski. W pierwszym meczu dostajemy około pół godziny w meczu z A S Romą. Jak widać, przegrywamy zero do jednego i Fermin wchodzi za Olmo, by odmienić ten rezultat i zobaczymy już za chwilę, jak potoczy się ta nasza pierwsza potyczka. Bardzo szybko rozpoczęliśmy ciekawą i dynamiczną akcję. W Ferminie uruchamia się świetny drybler, udało nam się bardzo mocno przesunąć akcję do przodu, podanie do Pedriego, wychodzimy na wolne pole, oddaje mocny strzał, ale niestety obok bramki. No była to setka, którą należało wykorzystać. dziesięć minut do końca, nadal przegrywamy, ale też nadal próbujemy. Tym razem krótka wymiana podań, dostaje piłkę od Casado, zagranie do lewego, idealna sytuacja, ale tutaj niestety świetnie broni bramkarz Rzymian.
Ostatecznie niestety przegrywamy zero do jednego, nie udało się zdobyć bramki czy chociaż asysty, ale moim zdaniem pozostawiliśmy po sobie bardzo dobre wrażenie. Widać to też w ocenie meczowej, która była blisko dziewiątki, a to wszystko dzięki próbom Fermina, który próbował mocno naruszyć obronę A S Romy. Mecze towarzyskie już za nami, w końcu czeka na nas La Liga i pierwszy wyjazdowy mecz z Majorką. Niestety nadal dostajemy szansę z ławki, tym razem trzynaście minut, ale ciekawsze jest to, jak wyglądają transfery Barcy. Do Katalonii trafia Marmoush z Manchesteru City, za którego wchodzimy na murawę i co zabawne, na ławce znajduje się również Pulisic, także dziwne ruchy, ale cóż zrobić. Czas szykować się na początek sezonu, prowadzimy trzy do zera, a teraz czas pokazać, na co nas stać. Ledwo co pojawiliśmy się na murawie i już zrobiło się gorąco, podanie do Pedriego, próba strzału zablokowana, ale do piłki dopada Lewandowski, oddaje mocny strzał, ale świetnie broni Leo Roman. Kilka minut później Lewy odnajduje się w roli rozgrywającego i znajduje również Fermina wchodzącego w pole karne. Szybkie przyjęcie, mocny strzał i mamy debiutancką bramkę Fermina Lopeza w tym sezonie, który podwyższa na cztery do zera. Bardzo ważny moment w naszej karierze i oby tak dalej. Mimo wysokiego prowadzenia nie odpuszczaliśmy, tym razem na skrzydle szaleje Pulisic, szuka miejsca w polu karnym, próbując uciec obrońcom, ale finalnie to Lewy dostaje piłkę na woleja i mamy już pięć do zera. Bardzo ładna akcja i trzeba tu pochwalić Pulisicia, bo zrobił naprawdę kawał dobrej roboty. Przyznam wam, że ten mecz w końcówce miał naprawdę szalone tempo, tym razem podanie od Rashforda do Fermina i identycznie jak w pierwszej akcji mocny strzał i mamy dublet na koncie, piękne uderzenie i Majorka zdemolowana aż sześć do zera. No i na tym mecz się zakończył, był to głośny sygnał dla Hansiego Flicka, że warto na Fermina stawiać. Bardzo dobra kreacja, do tego dwie naprawdę ładne trafienia mówią same za siebie. I po pierwszym meczu klasyfikacja strzelców wygląda naprawdę pięknie. Prowadzimy wraz z Rashfordem czy Barrenetxeą. Wiadomo, jest to początek sezonu, ale czemu nie mielibyśmy znaleźć się tutaj wysoko na koniec sezonu? Drugi mecz ligowy rozgrywaliśmy z Levante. Kolejny raz wchodzimy z ławki, tym razem wynik bardziej na styku dwa do jednego, a my wchodzimy za Daniego Olmo i dostajemy od Hansiego około dziesięć minut. Mało czasu, ale postaramy się po raz kolejny pozostawić dobre wrażenie. Barcelona w szybkim ataku pozycyjnym, mamy trochę zamieszanie, ale dostaje Fermin w końcu piłkę od Pulisicia. Lewy wychodzi idealnie na pozycję, posyłamy podanie i Lewy pięknym strzałem podwyższa na trzy do jednego. Piękna asysta z naszej strony i po raz kolejny uczestniczymy w akcji bramkowej maszyny Flicka.
Levante próbowało nam zagrozić, było kilka zalążków akcji z ich strony, ale ostatecznie nasza świetna obrona radziła sobie z odbiorami i blokami. Tutaj próbowałem rozegrać, ale Levante walczyło o piłkę i było ciężko, ale też mogliśmy być spokojni w obronie, bo tam nie było żadnych problemów. Kolejną akcję już pod koniec meczu zawiązał Pulisic, podanie do Ferrana, który znalazł Fermina na naprawdę niezłej pozycji. Próbowałem znaleźć lewego wychodzącego sam na sam, ale niestety akcja skończyła się na spalonym. Ostatecznie nie było to tak intensywne spotkanie jak w przypadku meczu z Majorką. Skończyło się na trzy do jednego, my zagraliśmy świetnie po wejściu na boisku. dziesięć minut wystarczyło, byśmy zdobyli asystę, zgarnęli ocenę dziesięć zero i dalej budowali swoją pozycję u Hansiego Flicka. W tym premierowym odcinku to już by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i liczę na Waszą aktywność pod filmem. Subskrybujcie i dajcie znać, czy chcecie więcej kontynuacji oraz kim zagrać w karierze menedżera. Ja dziękuję Wam bardzo za przebicie granicy trzech tysięcy subskrypcji, to naprawdę bardzo miłe. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.